Spróbujemy sobie wrócić do Kaśki i zobaczyć, co tam, jak ona się dzisiaj czuje. Pamiętasz z tym, co się jakby ostatnio w tej drugiej części wydarzyło, nie? Jak ci ciało poszło, znaczy jak zaczęłaś tak, że nagle to wszystko zaczęło bardzo organicznie pracować wszystko.
Tak, tak.
Trudno sobie wyobrazić na przykład, żeby na Akademię Muzyczną zdał ktoś, kto nie ma ze sobą szkoły muzycznej pierwszego i drugiego stopnia, czyli nie jest już w tym rodzaju kształcenia od jakiegoś czasu. W szkołach aktorskich przychodzimy, można powiedzieć, z ulicy, w przekonaniu, że ten instrument, głos, ciało, wszystko mamy, wszystko już jest zrobione, teraz trzeba się tylko uczyć aktorstwa. No, nie do końca tak jest. Bardzo dużo wiemy o języku, o gramatyce, o zdaniach, o wszystkim, co wiąże się z językiem, który jest zapisany. Bardzo niewiele wiemy o zasadach, które rządzą językiem, który brzmi. A aktorstwo jest oparte mimo wszystko w pierwszej mierze o język, który brzmi, o świadomość ciała dopasowanego do tego języka, o to, żeby ten język transmitował nasze uczucia, emocje. Kiedy interpretujemy tekst, żeby potrafił oddać w brzmieniu wszystko to, co jest zapisane. Więc rzeczywiście ten pierwszy rok jest takim laboratorium trochę, to znaczy z jednej strony próbujemy uporządkować sobie wiedzę, jaką nabyliśmy do tej pory. Potem <laughs> próbujemy z całą tą wiedzą przestawić zwrotnicę <laughs> i zacząć uczyć się tego, co w aktorstwie jest, przynajmniej ja lubię tak o tym myśleć, dosyć twardą wiedzą.
To nie jest monolog statyczny, bo ja po prostu jestem przyzwyczajona do monologów statycznych.
Tak.
Zawsze monolog to... No i tak mi to...
Mhm.
Ale rozpędzę się. To znaczy, tak jak poczuję, bo ta pierwsza część jest taka, że ona jest taka zdezorientowana trochę, dlatego mnie nigdzie nie popycha to, myślę, ale że to jest wciąż w etapie pracy.
Dobrze. Mhm. To nie jest szkoła teatralna, to jest szkoła aktorska. Niemniej jednak, bez względu na to, czy jesteśmy na planie, czy jesteśmy na scenie, pracujemy w bardzo dużym teamie ludzi. I pomimo tego, że aktorstwo jest doświadczeniem bardzo indywidualnym, jest w równej mierze doświadczeniem umiejętności bycia w grupie. I teraz Kuba, jest coś takiego, że on rzeczywiście, znaczy on musi mieć coś takiego, że ten syn przez lata na tyle narósł problem z tą matką nieobecną, z tym, że on do nikogo nie wychodzi, że on jest kompletnym introwertykiem i tak dalej, że teraz, kiedy nagle zaświtała jakaś nadzieja, że jest ktoś, wobec kogo on się otworzył i on wierzy w to, że być może ten ktoś jest w tym domu.
Więc on jest co najmniej w równej rewerencji co ona. Język, którym się posługujemy, <laughs> jest to język polski, ma pewne po prostu zasady. Wydaje nam się, że to umiemy, przychodząc tutaj. Nie umiemy tego. Nie umiemy tego, nie wiemy, czym jest intonacja, nie wiemy, czym jest akcent, nie umiemy posługiwać się pauzą. Wydaje się, że wszyscy wiemy, co to jest zdanie oznajmujące, jaką ma intonację, pytające, rozkazujące, niby elementarz, ale tak naprawdę mamy bardzo małą świadomość tego, więc pracujemy nad tym i super jest ten etap, kiedy student, studentka, no ktoś, kto pracuje, kto się uczy, zaczyna sam wyłapywać swoje błędy. Już nie potrzebuje jakby mnie, tylko sam się zatrzymuje i mówi nie, źle i zaczyna jeszcze raz.
To nie jest banalne.
No i widzisz, i musisz dokładnie doprowadzić do tego, że to nie jest banalne. Bo na pozór mówisz coś bardzo... <laughs> Mówisz, jest coś fantastycznego, wydarzyło się coś niezwykłego. Mój syn spotkał nieznajomą osobę i zainteresował się nią. Przepraszam, ale co w tym jest niezwykłego? Zawsze istnieje takie, ja przynajmniej mam taką obawę, czy to, co przekazuję studentom, nie jest tylko moim sposobem uprawiania aktorstwa, czy to jest wiedza wystarczająco uniwersalna.
Ja sobie ją wyobrażam jako taką silną babeczkę.
Tak, ja też sobie ją wyobrażam jako silną babkę.
Tą przyzbudowaną.
Najbardziej chyba mi się podoba, kiedy student emancypuje się na swoją niezależność, a jednocześnie widzę, że wziął ode mnie tyle, ile mógł. To jest dla mnie, to jest coś mega, coś, znaczy wtedy widzę sens.